No witam wszystkich. Dzisiaj niedziela. Jesteśmy na wykopkach. Wczoraj miałem jeszcze tutaj przyjść, ale już mi się nie chciało, bo byłem u kolegi. Po piwie się tam łykło, już nie chciało się potem iść. Jak widać, taki spory kawałek, tam na początku były jakieś druciki, polmos. Wyskoczył, teraz taki płytki dołek. Wyskoczył nam czubek od naboju, jak widać. Bardzo ostry. Zgnieciony jest trochę. O, coś takiego. No nic, idziemy jeszcze do przodu. Jak coś jeszcze będzie, to nagramy. No do zobaczenia. No witam ponownie, znowu taki płytki dołek był. Tym razem też wyskoczył czubek od naboju, a jakiś taki mniejszy. Jak widać, w takim stanie. Już telefon Xperia P lepiej działa. Nowy program wgrałem. Wcześniej to się albo zacinało, albo coś. No dobra. Fancik jest. Chowamy i idziemy dalej w stronę lasu. No dobra. Do zobaczenia. No witam ponownie. Znowu taki płytki dołek. Lekko ruszyłem tylko szpadlem. Wyskoczyła nam pierwsza łuska dzisiaj. Zgięta jest. Nie wiem, czy coś się zobaczy. Coś takiego. Zapisz ostrość czy nie. O, taka łuska. Zgnieciona. Dobra, zdjęcia dodam do filmu. No na razie. No kolejny taki płytki dołek i wyskoczyło nam takie kółko. Mam takie w domu jedno. Nie wiem, od czego to może być. Takie oberwane widać, o. Nie wiem, od czego to jest. Na początku myślałem, że to jest moneta, ale potem zobaczyłem, że jakiś element czegoś. Dobra, idziemy dalej. No, tak z 10 metrów dalej. Znowu taki płytki dołek. Wyskoczyła nam spłaszczona łuska. Tutaj był ślad od ciągnika. Jesteśmy właśnie tutaj na granicy już pola z lasem. Taka sterta kamieni. No nic, wracamy się. Idziemy dalej. Jak coś będzie jeszcze, to nagram. No, na razie. No witam ponownie. Tym razem na wierzchu leżał sobie guzik taki. No tak już lepiej.
Wiatr się trochę zrywa, ale ciepło jest, można chodzić. Dobra, idziemy dalej. Jak coś jeszcze będzie, to tak. No do zobaczenia. No jestem ponownie. Znowu taki płytki dołek był. Wyskoczyła nam całkowicie spłaszczona łuska. Jak widać. Nic się nie da rozczytać. Fancik jest. Dobra, lecimy dalej. No witam ponownie. Tym razem wyskoczył nam 1 grosz z 1927 roku. Przód ma trochę taki nie bardzo, ale z tyłu bardzo ładnie widać. Zaraz pokażę, tylko niech ostrość złapie. Wiatr się coraz bardziej zrywa. To jest przód. Jedną ręką to ciężko operować. Dobra, to jest tył. Ciężko łapie ostrość coś. O, jak widać, 1927. W bardzo ładnym stanie z tyłu. No z przodu trochę gorzej, ale wyczyści się. Fancik jest. Dobra. Jak coś jeszcze będzie, to nagram. No do zobaczenia. Parę kroków dalej, jak widać, tam jest ślad. To jest takiego dołka płytkiego. Skoczyła nam kolejna łuska dzisiaj. Jak widać, zgnieciona. Fant jest. Idziemy dalej na rzecz. Bliżej podchodzę. I na dzisiaj koniec, bo coraz większy wiatr się robi. Trzeba będzie jeszcze pojechać do domu, coś zjeść. Dobra, jak coś jeszcze wyskoczy, to nagram. No do zobaczenia. No witam ponownie, jakieś 5 metrów dalej. Z takiego, no tam co była ten, łuska. Znowu taki wielki dołek, wyskoczyło nam coś takiego. Tylko nie wiem, co to jest. Grube jest. Tu ma takie dwie wypustki. Nie wiem, jak ktoś może wiedzieć, niech napisze. Dobra, do zobaczenia. No witam ponownie, znowu trafiła się łuska. Widać wiatr coraz mocniejszy, niedługo kończę dzisiaj te wykopki. Coraz dziwniej się robi, nie chce już się chodzić.
Żeby to było lato, to bym chodził nawet do 8 albo do 9, ale coraz zimniej się teraz robi i w ogóle wiatr silny. Dobra, jak coś jeszcze dojdę do końca, do komarka z powrotem. I chyba będzie na tyle dzisiaj. Dobra, jak coś wyskoczy, to nagram. No do zobaczenia. No witam ponownie, niecałe 2 metry dalej z takiego płytkiego dołka wyskoczyła nam monetka, 1/2 kopiejki, 1899 rok, ale to w bardzo ładnym stanie, tak jak widać. Już przerzucę na drugą stronę. O. Obie strony bardzo ładnie czytelne. Jeszcze nie mam takiej monetki, to jest moja taka pierwsza. Jak widać. Ładna jest. Dobra. Jak jeszcze coś wyskoczy, to nagram. No do zobaczenia. No parę 10 metrów dalej trafiła nam się znowu z płytkiego dołka pierwsza kulka dzisiaj. W takim stanie. Jak widać. Mówię, tak jak pogoda się psuje coraz bardziej. Niedługo zaraz jadę do domu. Trzeba będzie coś zjeść jeszcze. Pokombinować w domu coś tam, albo pójdę do sąsiada. No dobra, jak coś jeszcze mi wyskoczy przez te jakieś 15-20 minut, to nagram. No do zobaczenia. No witam po raz kolejny, jestem tutaj koło lasu. Jak się nie mylę, to chyba wyskoczył nam teraz naparstek zgnieciony w pół. Niech złapie ostrość. Kurde. Jak coś nie potrzeba, to łapie ładnie. Tak to. O. Tak jak widać, zgnieciony jest w pół. Ale ciekawa znajdka, jeszcze nie ma takiego. Dobra. Idziemy dalej. No na razie. No witam, chciałem pokazać, że trafiają się jakieś odłamki szkła czy coś, tak jak widać. Sporo porcelany nawet leży. Ciekawe nawet to coś było. Nie wiem, czy mówiłem, czy już nie, ale właśnie, że leży tu porcelana i w ogóle, tylko to są takie małe skrawki już. Nie chce mi się właśnie tego tam szukać głębiej czy coś. Te skrawki leżą praktycznie na wierzchu albo ruszy się lekko szpadlem. Szkoda, że nie jest jakiś większy element czy coś, bo tego nie będę brał. Dobra, idziemy dalej, na razie. No witam ponownie, znowu płytki dołek i tym razem znowu trafiło się takie kółeczko, co wcześniej dzisiaj znalazłem. Nie wiem, od czego to mogło być.
Dobra, idziemy dalej. No kolejny płytki dołek, tym razem wyskoczył nam guzik pruski. Kurde, wiatr, coraz paskudniejsza pogoda się robi. Może jakoś się uda nagrać. No, tak jak widać, z uchem się zachował wszystko cały. To mu się go oczyści. Dobra, idziemy dalej, bo coraz zimniej się robi. No do zobaczenia. No witam, na dzisiaj już kończę wykopki. Dzisiaj jeszcze dodam filmik wczorajszego chodzenia po polu z wypadu. Dobra, lecę już do domu. Coraz zimniej się robi. Poczyszczę to wszystko, co dzisiaj znalazłem i dodam zdjęcia do filmiku. Dobra, no do zobaczenia. No cześć.